Cześć kochani, witajcie. Rolly z tej strony, portal SEGA-SKY was wita. Zapraszam was do kolejnej transmisji. Nie wiem, czy już wiecie, co to może być po tym logo. Mam tutaj oczywiście też save'a z tej gry, ale żeby nie pokazywać, troszkę nie spoilerować, nie będę go ładował i zachęcę was, mam nadzieję, tutaj do samej zabawy i do poznawania przede wszystkim jej i jej sekretów. Gra wspiera też tryb internetowy, niestety na razie nie jest przywrócony, może kiedyś. No i oczywiście najlepsza ekipa od Segi tworząca gry, czyli AM2.
Out trigger.
Tak jest, to będzie to Outtrigger. Genialny FPS, genialny shooter, jeżeli chodzi o właśnie z pierwszej osoby albo z trzeciej osoby, bo gra ma też możliwość przełączania tego trybu. Ze świetną grafiką, ze świetnym gameplayem. No i tak oto wyglądało właśnie bardzo dynamiczne intro, które uwielbiam. Taki klimat troszkę szpiegowski, właśnie terrorystyczny, pomieszany z tego typu właśnie patentami. AM2 oczywiście odwaliło świetną robotę, co by tutaj mówić, nie AM2 to są po prostu geniusze, jeżeli chodzi o gry na automaty i na konsole. Niestety, jak zwykle, Sega oczywiście bardzo zepchnęła ich na margines. Dziękujemy wam, Sega, jesteście jak zwykle idiotami. Sam Outtrigger oczywiście nie ma żadnej kontynuacji.
Out trigger.
Brawo dla Segi po raz kolejny. Wydajcie dalej gry w stylu Puyo Puyo lub inne tak naprawdę na smartfony, a bardzo fajne gry niech sobie po prostu gdzieś tam giną w czeluściach internetu. Ale szkoda o tym gadać. W Outtriggera bardzo dużo graliśmy z bratem właśnie w trybie multiplayer. Pozdrawiam Cię, Folken Sylwek, naprawdę wtedy mogliśmy delektować się taką wspólną rozgrywką i też bardzo fajnie poznać tą grę i wysoko ją ocenić. Gra ma kilka trybów, arcade mode, versus mode dla 4 graczy nawet na jednym telewizorze. Network Battle, czyli jest to tryb stricte internetowy, aktualnie nie został niestety jeszcze przywrócony, a jeżeli będzie, to naprawdę będzie się działo.
Tryb misji podzielony na takie różnego rodzaju wyzwania, troszkę z celnością, troszkę ze zwinnością, troszkę z szybkością. Naprawdę są bardzo wciągające. Dodatkowo możemy też w nich nabijać dodatkowe punkty i zwiększać wynik oraz odkrywać pewnego rodzaju bonusy. Tak, Mission Mode ma też wpływ na bonusy, na bronie. No i edycja postaci, czyli tworzymy sobie z kolorami, z własnymi broniami postacie i tym podobne. W opcjach mamy tutaj kilka tutaj trybów. A dlaczego mam... A, to jest save, przepraszam. Jest też możliwość odkrycia filmów. Ja mam podłączone wibracje. Oczywiście przełączenie się między trybami widoku. Możliwość wsparcia dla BBA, czyli jest ta gra, która umożliwia granie przez Broadband Adapter. Tak jest, oprócz zwykłego modemu. I wracamy już do standardowego. Zaraz Wam podpalę. Tryb arcade to jest oczywiście taki standardowy, z automatu przechodzimy po prostu kolejne, można powiedzieć, etapy i staramy się nabić jak największy wynik. Gra też oczywiście wspiera myszkę i klawiaturę. Klawiaturę już mam możliwość podłączenia dzięki adapterowi Wingman SD od Brooka. A to jest tylko, do misji nie ma możliwości konfiguracji. No i tak jak widzicie, mamy poziomy podzielone na trzy poziomy trudności. I tu na przykład mamy zebrać medale w czasie, albo na przykład zabić 10 terrorystów w czasie ograniczonym. I niektóre są już zablokowane. No zobaczmy misję trzecią. A później już przejdziemy do standardowej rozwałki multiplayerowej. Jak widzicie, grafika jest naprawdę na świetnym poziomie. I widok oczywiście z pierwszej i z trzeciej osoby jest możliwy.
3, 2, 1. Start!
A tu jest ustawienie Key Configuration muszę zrobić. To było chyba D1. I mamy misję skończoną. Oczywiście wynik jest do poprawienia, także możecie spokojnie go właśnie również masterować, zwiększać tak naprawdę swoją Tutaj w tym momencie jakość grania, no i oczywiście ten trening, który będzie czynił z Was mistrza. Tym bardziej, że pamiętajcie, że w FPS-y troszkę ciężej gra się na padzie, aczkolwiek to ustawienie, które jest przypisane do pada Dreamcastowego, czyli gałka analogowa, celowanie, YA, X, B, chodzenie, wydaje mi się, że dużo łatwiej gra mi się niż w przypadku dwóch gałek. Ta prawa gałka jakoś nie leży mi, jest za bardzo delikatna. A tutaj to naprawdę się dobrze sprawdza. Czy jeszcze jakąś chcecie zobaczyć misję? No to zobaczmy z tymi medalami na szybko. I oczywiście najważniejsze, tak już zaraz przejdziemy, zaraz przejdziemy. Tutaj ta postać, która tutaj w tym momencie jest pokazana, jest też do odkrycia. Postacie są różne i można je odkryć. Tutaj prosta misja, musimy po prostu zabrać medale i dobiec do końca.
3, 2, 1. Start!
Zrobimy sobie to z tego widoku. Przypomnę, że to są pierwsze misje, więc...
Good job. Result.
Ale może zrobicie to szybciej. <laughs> No dobrze, no to w takim razie przechodzimy już do samej zabawy z kilkoma postaciami. Można też ustawić tryb pojedynku grupowego, czyli Team Battle. Możemy też sobie skonfigurować bronie. Na razie ich nie ma za dużo, więc nie ma też w czym wybierać. Dobrze, mamy tutaj D1. Zobaczyć też możemy kontrolę, jak wygląda. Zmiana właśnie broni to do góry. Bardzo proste tak naprawdę ustawienie i bardzo przyjazne dla grających na padzie. Mamy jednej troszkę lepszy poziom. No i może jakiś taki fajniejszy etap jeden z moich ulubionych to będzie Czekajcie zaraz. Asian Ruins. I jedziemy. Troszkę może mi u góry przeszkadzać kundel bury sąsiada, no ale cóż. Grafika jest piękna, dynamiczna i płynna.
3, 2, 1. Start!
Zmienimy sobie na tryb z pierwszej osoby. To jest bardzo dynamiczna arena. Trzeba wykorzystywać jej szybkie zakamarki.
Supply ammunition.
Za medale zebrane mamy dodatkowe punkty, więc też musicie o nich pamiętać. Są też kluczem do zwycięstwa. Mamy dodatkową armor, czyli zbroję chroniącą nas przed strzałami. Patrzcie, i ten medalik lidera powoduje, że jestem pierwszy. Termowizja. O, skubany twardy.
Supply ammunition. Supply ammunition.
No staram się, spokojnie.
Supply ammunition. Supply ammunition.
A, zebrał.
Supply ammunition. Supply ammunition.
No padnij! No dziadostwo. Dobra, jest amunicja.
Supply ammunition.
Zgarnął mi pieniążek. A teraz ja jestem liderem.
Supply ammunition.
Ach, pięknie.
10 seconds left.
Przy użyciu Power Up zmienia się też opcja granatnika.
Supply ammunition.
Ach, ale jestem zwycięzcą.
Your rank is first.
Result.
Bardzo ładny pojedynek. Zmienimy sobie teraz jeszcze etap. Czy gra jest lepsza od Quake'a? Ciężko mi stwierdzić, wam powiem szczerze. Chyba bardziej mi podoba mi się niż Quake. Jest bardziej dynamiczna, ma bardzo fajne areny i ten taki klimat bardziej szpiegowski mi odpowiada niż taki bardziej klimat trochę science fiction, który jest dostępny w Quake'u. To po prostu no, bardziej mi się to podoba. Odnajduję się bardziej może w tym świecie niż w świecie właśnie Quake'a, może dlatego. I ta muzyka. No i jedziemy.
3, 2, 1. Start!
Tu też powinna być gdzieś broń. Zresztą wam pokażę. Dla fanów snajperek jest możliwość też karabinku snajperskiego. No, mamy ją. O, mamy dmuchacz ognia. Zdążyłem. Jeszcze przed śmiercią. Tu się trochę schowam. <laughs> Ha, i dostał! Wiedziałem, że to się przyda. Dla osób, które są na szybko, też zobaczcie, jak to wygląda z pierwszej osoby. Z trzeciej, przepraszam. Specjalnie dla was.
Apply ammunition. Apply ammunition.
Supply ammunition. Supply ammunition. Supply ammunition. 10 seconds left. Supply ammunition. Supply ammunition.
No i kto wygrał? Bo nie zwróciłem uwagi? Yeah! Ale tu już było troszkę trudniej.
Result.
Jak widzicie, Dreamcast z tą grą radzi sobie bez większego problemu. To świadczy o tym, że po prostu drużyna AM2 była geniuszami. No, musimy sobie zagrać jeszcze jeden etap, no po prostu gra wciąga. A w trybie dla dwóch czy czterech graczy na dużym ekranie to jest po prostu majstersztyk. Weźmiemy sobie może tutaj Art Muzeum troszkę większy, a później weźmiemy troszkę taki bardziej dynamiczny etap, który będziemy naprawdę się mocno tłukli.
3, 2, 1. Start!
Spróbuję wam też znaleźć etap ze snajperką, jeżeli skojarzę go, że on jest w tych odblokowanych pierwotnie, czyli... Ale piękny tutaj obraz. Widzicie te obrazy dwa? To jest muzeum, dlatego. Jest mój. Dawaj pieniążek.
Supply ammunition. Light.
Chciałem zrobić ładnego kombosika, to też się tego nauczycie z czasem, tych kombosów takich granat bazooka albo granat machine gun. A, piękne są te obrazy. Teraz walę trochę na pałę, bo dlatego, że ten granatnik jest bardzo silny. A tutaj nóż widelec gdzieś wleci, jakiś cembał. Jak to się stało? Nie, minus 2 punkty. Stałe 60 klatek, tu nie ma spowolnień. O, straciliśmy pierwsze miejsce. Kurde, to przez to samobójstwo.
Fly ammunition. Cover your life.
No ale założył mi pięknie minę. Ale jesteśmy pierwsi. Ale tutaj ciężej już się znaleźć, ciężej się uderzyć. To już takich bardziej troszkę miłośników strategii, kombinowania, chowania się, gdzieś tam przyczajenia się.
10 seconds left.
Jezu, chyba dzięki temu wygrałem! W ostatniej sekundzie, no po prostu. Mistrzowska sprawa.
Result.
Piękny result. Ojej, nie chciałem zmieniać rules. No trudno, dobra. Czekajcie, start. Tu jest ten etap. Wiecie co, nie widzę go. On jest chyba właśnie ukryty tam, gdzie jest snajperka. Tak mi się wydaje właśnie. Dobrze, więc to weźmiemy sobie jeszcze Old Castle, później jeszcze jedną i będziemy kończyć transmisję, bo za bardzo się wczułem w granie. <laughs> Ach, ten Dreamcast. Świetna sprawa. Nie jestem pewien. Możliwe, że na tym... Nie, na tym nie było. Ale mi się schował. Zobaczcie, nawet w samej wodzie. Jak pięknie strzały są od... I na murku też. Widzicie te strzały? Przepraszam, trochę wam to chciałem też pokazać, nie? Ale to... Ta gra po prostu jest naprawdę świetna. To nie jest taki typowy laicki tytuł. No, mamy dwa medalionki! Pięknie. A, chciałem jeszcze pokazać ten machine gunem. Te dziury, widzicie? O. Genialna sprawa.
Na niektóre właśnie też elementy można fajnie wskoczyć, ale trzeba troszkę pokombinować. To też jest bardzo fajne. Nie zdążę już chyba do tego medalu. Zdążyłem. On tam jest. Teraz tutaj ich mam. Teraz troszkę w siebie uderzyłem niepotrzebnie. Ale mnie zgarnął. Machine gunem rozbijecie granatniki i rozbijecie też strzały z bazuki, tak informacyjnie. To już dla bardziej wytrawniejszych graczy.
10 seconds left.
Bazuka plus granatnik równa się naprawdę mocne combo.
Your rank is first.
Bardzo ładnie.
Result.
No i kochani, ostatni już stage. Mam nadzieję, że gra wam się bardzo podoba, że chętnie po nią sięgniecie i mam nadzieję, że ktoś w końcu zajmie się tym trybem internetowym, multiplayerowym, jakoś to zhakuje, uda mu się, to po prostu ta gra będzie naprawdę prawdziwym killerem. Prawdziwym killerem, tak jest. A jeżeli chodzi o bibliotekę tych właśnie typowo online'owych, multiplayerowych tytułów, jest już bardzo spora na Dreamcasta. Tutaj będzie dynamicznie.
2, 1.
Typowo arcade'owo. Jedziemy, kochani. Tu nie ma kombinowania, łażenia, tu jest po prostu czysty fun.
Apply ammunition. Color your life.
O, <laughs> ale mnie sięgnął. Jest mój. Zaraz mnie ubiją. No i ten taki świetny, dynamiczny, taki filmowy, można powiedzieć, soundtrack, muzyka jest naprawdę też również świetna, jak i same dźwięki strzałów i otoczenia.
Recover your life.
Tu nie ma czasu na myślenie. Tu liczy się tylko tak naprawdę refleks, prędkość. Słuchajcie, jest to. Mamy power up, trzeba to wykorzystać.
Apply ammunition. Recover your life. Apply ammunition. Apply ammunition. Recover your life. Apply ammunition.
Przysępiłem.
Apply ammunition. Apply ammunition.
<laughs> Ależ wymierzone.
Recover your life. 10 seconds left. Time up. Your rank is first.
Bardzo ładnie. No, trochę się już przyzwyczaiłem.
Result.
Odświeżyłem swoje umiejętności, trochę się trenowało właśnie z bratem, więc... A bardzo lubiliśmy tę grę, także tutaj idzie nawet w miarę płynnie. No wiadomo, no, poziom był troszkę średni, ale wydaje mi się, że nie grałem aż tak słabo. No, to będziemy kończyć.
Game over.
Kochani, ja bardzo dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że bardzo wam się podobało, że było dynamicznie, było szybko, było fajnie. I za to też bardzo polubicie tą grę, jeżeli właśnie uwielbiacie tego typu strzelaniny, shootery typu Quake, Unreal, czy nawet właśnie innego typu, takie bardziej next-genowe jak Halo, czy Gears of Wars. <laughs> Kto tam woli oczywiście. Naprawdę gra się fajnie, jeżeli macie możliwość zaopatrzenia się w Dreamcasta, śmiało musicie mieć tą grę. Jeżeli macie emulatory Redream, 0DC chyba bodajże i Demul też również odpalają tą pozycję. Także zapraszam do gry. Wpadajcie też na forum, subskrybujcie nasz kanał na YouTubie, no i oczywiście też, jeżeli macie możliwość, zaglądajcie na naszego Twittera, no i oczywiście portal Sega-Sky i forum. Bardzo dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się serdecznie, pozdrawiam Was ciepło i do usłyszenia, do zobaczenia już niedługo. Cześć!
Good thing. Good thing. Good thing it was just an exercise.